Cześć, witam was w kolejnym odcinku. Zagrajmy w skoki narciarskie dwa tysiące jeden, polski zwycięzca. Zawsze coś przy początku się zatnę. Ale to nic. Ładujemy mistrzostwa i lecimy dalej. Pomiędzy odcinkami nie grałem, ale zobaczyłem odzew na poprzedni, bo to nagrywam sobie tego dnia, co wrzucam. I ja tak rano wchodzę, patrzę, osiem łapek w górę i tak myślę, o no nieźle, no to muszę się teraz przyłożyć. No i odpalam jakieś gameplaye tam na YouTubie. Patrzę, patrzę, no i nie widzę telemarków. No nic, może po prostu miałem tak, że popatrzyłem sobie na jakieś kiepskie gameplaye, ale tak czy siak będziemy po prostu się teraz tutaj bawić. Tu jest więcej coś w tym sklepie? Nie, to jest tylko tyle co jest. Dobra. Pozycje, co ja mam tu w pozycjach? Aha, to jest ta tabelka cała. <gasps> Jestem już w tabeli. He. Trzy punkty. He. Fajnie jakby u góry były pozycje. <laughs> Nie, to nie, nie dałoby się. No nic. Okej. Okay. Informacje. Co mam w informacjach? Wow, wzrost sto osiemdziesiąt. Czy ja spadłem? A nie, może ja nie dawałem sto osiemdziesiąt dwa. Okej, wszystko spoko wygląda. No to lecimy. Turniej. Trzeba troszeczkę hajsu zarobić, bo nie będzie hajsu na trening. Yy, punkt krytyczny sto dziesięć, długość rozbiegu.
Na skocznie w Innsbrucku patrzy dziś z nadzieją cała Polska.
Jakoś w taki sposób są przedstawione te, te, te informacje, że ja za bardzo na nie nie zwracam uwagi. Co nie jest zbytnio e, sympatyczne. No nic, lecimy. Innsbruck. Innsbruck. Zobaczymy, czy dzisiaj uda mi się wybijać. O, to, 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 bardzo zły początek. Nie, tak nie miało się stać. Edward, żyjesz. Wszystko będzie dobrze, Edwardzie. Tylko nie będzie dzisiaj chleba. Musisz troszeczkę... Yy, zarobiłem. Miłośnik ofiaruje mi sumę pieniędzy. He, chyba na leczenie. No ale dobrze. Wow, ale piękne obrazki. No nic, to lecimy. Teraz musi mi się udać. O, bardzo podoba mi się w tej grze, że nie trzeba na jakieś pierdoły czekać, tylko cały czas można skakać. To jest coś świetnego. Wow, takie wybicie, nie mogę tego spaprać. Jest, idealnie wylądowałem plackiem. Długość skoku sto trzy. Czy ja się zakwalifikowałem? Serio? Gdy wyszło mi tak ładnie, to ja wtedy... Nie, też się nie zakwalifikuję. No, tak wydawało mi się, że ładnie, bo jednak widać, że nie. Ojejku, a tu co ty, gdzie ja jestem? U S A.
Bardzo nam miło gościć Państwa na zawodach w Salt Lake City.
Salt Lake City. Ojejku. Dziwne, zdjęcie było ze miasta, a tutaj ja widzę góry. To niezbyt to wygląda jak na miasto.
Jak zwykle. Okej, lądowanie przynajmniej mi wychodzi. Jak chcę. Bo z tym wybiciem to nie wiem, o co chodzi. Czy gierka jakoś mnie nie lubi? <laughs> No to widzę. Miał być drugi odcinek dużo lepszy od pierwszego, a jak na razie się na to nie zapowiada. Chyba że nagram go drugi raz. O! Będę się z dotacji utrzymywał. Oh yeah, idę na szkolenie do tego pana, który mi pewnie wagę znowu zwiększy. Trenować. A jak? Kilogram do góry. No nie wiem, czy jeszcze kiedyś do niego wrócę. Chyba będę trzy tysiące zbierał. Dobra, turniej, lecimy. Leć, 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 nie ma na co czekać. Dobra, znowu mnie nie posłuchał. Tu już nic nie mam sterowania, to dobrze, nie mogę się nie mogę już spaprać po wylądowaniu. Fajnie, jestem czwarty. Hehehe. Skakali na... Ej, zakwalifikowałem się. Serio? O co tu chodzi? <laughs> Ale to jest czynnik losowy bardzo duży. O ile to tak można nazwać. No nic, lecimy. O, bardzo ładne wybicie, tylko że... A! Nie było za dobrze. No nic, dwoma klawiszami też nie wychodzi. Ale cieszę się, że udaje mi się tak na styk lądować. No chyba teraz było dobrze nawet. Serio? Serio? No nic. No nic. No nie poszło. Ale dobrze, że dalej się z dotacji będę utrzymywał. Ojejku, w Tokio jakimś? Japonia, Sapporo. Ale obrazki. Ojejku, jak fajnie to wszystko oblodzone wygląda, oblodzone wygląda. O, prostuj to, prostuj. Dobrze lecisz. Telemark! Dwoma jednocześnie kliknąłem. Jest! Punktów wreszcie będę miał coś więcej. Tak się to robi. I co, nie zakwalifikowałem się. Aj, <laughs> już myślałem. Ojejku. Ale miałem stracha, że jednak się nie zakwalifikowałem po tym telemarku pierwszym. Mówiłem, że będzie w następnym odcinku telemark? Mówiłem, jest! Widzicie, ja dotrzymuję słowa czasami. Oj, teraz nie pykło. Jeszcze muszę to dopracować. Ale był <laughs> telemark, więc jest zaliczone. Tylko punkty dalej słabe. No nie, dalej czterdziesty pierwszy po pierwszej serii. No to tak to nic daleko nie zajdę, ale Adam Maszyki jest pierwszy cały czas. No, chciałbym się do drugiej tej dostać przynajmniej. To bym coś zarobił więcej. Bym miał na treningi, a tak to tak się troszeczkę uwsteczniam, bo tylko tyję u te, utyłem u tego gościa.
No, to znowu nie pykło. Okej, skoczyli najgorsi. A jak jest po tych, jak skoczyli lepsi? trzydziesty, dobra. Jakbym znowu był trzydziesty, by było spoko. Muszę dobrze skoczyć, muszę dobrze skoczyć. Oby tylko się to wybicie nie spoprało. Jest. Jest, jest, jest wybicie dobre. Nie! <laughs> To bardzo chciałem wyciągnąć. Eee. <laughs> Piątki mam. Ej, nie jestem ostatni. Ale ostatni z tych, co się zakwalifikowali. Auć. Czy nie? No. Bo tu pięćdziesiąt punktów to bym nie miał szans, żeby mieć z tyloma punktami być tak na pięćdziesiątym. No trudno. To lecimy dalej. Cały pewnie turniej tak przebiumbamy. Bez żadnych y, wyników konkretnych. Ale w końcu się nauczę. W końcu muszę. Edward Kowalski, numer pięćdziesiąt trzy. To już nie siedemdziesiąt, bądź co bądź. O, o! Dobrze, dobrze! Daleki skok, proszę państwa! Czy przeciwnicy skoczą równie daleko? trzydziesty pierwszy, po byku daleki skok. Ale czy to może to też, że bez telemarku to yy, ten... Na punktach mi zjechało, więc pomimo odległości i tak byłem daleko. Ale zobaczymy co teraz. Teraz jest najważniejsze. No, dobry początek. <laughs> Ironicznie to powiedziałem oczywiście. Kurde. No, żyję niby, ale... Ale chyba niezbyt dobrze. <laughs> Nie, znowu to samo. sześć dziesiątych punkta. Jedna pozycja. No i spróbujemy jeszcze raz. Do skutku. Muszę podgłosić tutaj chyba dźwięki, bo jak patrzyłem na nagraniu, to ich za bardzo nie słychać z gry. No i znowu piękne wybicie. Wow. Muszę równocześnie równo kliknąć tymi dwoma klawiszami jeszcze w miarę jak jestem w powietrzu. To będzie dobrze z tym lądowaniem. I pomimo bez, i bez wybicia i tak się zakwalifikuję. Ojej. Tylko teraz muszę te telemarki trzepać, bo bez telemarków widzę, że nie będzie nic. Szczególnie przy tych wybiciach pięknych. No i dalej, nie pykło. Nie wiem, jak to trzeba kliknąć. Może ja kliknąłem już teraz za późno. Pewnie... Jest dziewiętnasty jestem, nie wierzę. Nie wierzę, naprawdę. To się, to jest, no... Nie, no już wierzę, to jest prawda, faktycznie. Skaczę po raz trzeci. Wow, co za wybicie! Na kresce.
A, ale telemark nie siadł. I on się troszkę jeszcze, troszeczkę przykulił przy lądowaniu, więc no za wysoko nie będę. Ale dwudziesty piąty. Uhu. Podskoczyłem? Tak, nie no, <laughs> pięćdziesiąty trzeci. To chyba coś podskoczyłem. Wow. Jeszcze, ale hajsu mi natrzepali. Dobra. Który daje ma ten mask... Dba o kondycję i wagę zawodnika. Dobrze, bo już ważę siedemdziesiąt jeden, to trenujemy u Ruska. Waga minus jeden, motywacja. Motywacja u niego spada. <laughs> To jest coś świetnego ci trenerzy. Każdy ma coś innego. Do sklepu na razie nie idziemy, bo nie masz czym. Trzeba by troszeczkę więcej hajsu, tak z dziesięć koła mieć zostawione. Z dziesięć tysięcy polskich złotych. No nic, lecimy. Muszę się teraz popisać, bo już mi idzie coraz lepiej. O, pięknie. Się pochwaliłem, to mam. Dobra, chyba muszę troszeczkę niżej lądować. Nie wiem. Coś jest nie tak nadal. Oj, chyba się nie zakwalifikowałem. A jednak! Zrobiłem sobie taką niespodziankę, bo nie sprawdzałem. No. Znowu to samo. Kurde. <laughs> Zakwalifikowałem się do drugiej. <laughs> Jakie mam szczęście teraz. No kurde, klikam cokolwiek i dalej nie działa. Ale ląduję przynajmniej teraz, za każdym razem prawie. Dobrze jest. Będzie jakiś, będą jakieś pieniążki. dwudziesty piąty. Zaczynam być na jakiejś statystyce. I znowu przyszły pieniądze. Co tam, u Ruska czy teraz co on tam? Zwraca uwagę na kondycję. Zapominając o technice, to mi technika spadnie. A ten? pięć tysięcy. Spróbujmy. U niego wszystko rośnie. Spoko. Ale waga nie spada. To nic. Jakoś to przeżyjemy. Jakieś jeziorko? Finlandia, czyli tak spokojnie, bez rozmachu. Ale za to skocznie, jaki tu ma piękny klimat. Czyli są tacy skromni, ale mają się czym pochwalić w Finlandii. Taka, taką aluzję wykryłem. O, ponownie piękne wybicie. <laughs> Nie wiem, o co chodzi. Nie mogę się jakoś... Klikam niby, a raz... Klikam tak samo za każdym razem, a raz zaskoczę, raz nie. Nie wiem, czy muszę jakoś dwa razy kliknąć. Znaczy jak klikałem tak, taką, te, taką serię, to mi siadało, ale... Znowu się zakwalifikowałem, o co chodzi.
Mm, pięknie. Może przez to, że jestem poniżej pięćdziesiątki. Chociaż? To o pięćdziesiątkę chodziło? Nie. To chyba trzeba było być wyżej, żeby nie było trzeba ten w kwalifikacyjnej dolatywać. Okej, to to drugą serię już mamy pozamiataną. No i lecimy na szkolenie. Do tego może. Aha, tutaj mi waga jednak nie. Kondycję. A, kondycję. A ten o wagę. Okej, bo to są dwie różne rzeczy. Jakoś mi się to porąbało, że to jest to samo. No bo to ma pewno... Chociaż nie, no nie ma wiele, wiele wspólnego.
Mamy nadzieję, że zawody w Lahti będą bardzo emocjonujące.
O, jakaś pani się odezwała. Mam nadzieję, że mi pomoże. O, pięknie teraz, wybicie. Ale telemark nie siadł. Może jak się ma ileś punktów techniki, to później jest coraz łatwiej te telemarki robić. Jest to prawdopodobne. Jakiś Rusek. A TheKnitek czterdziesty szósty. Znaczy TheKnitek, no Edziu. Edward Kowalski, nasz czołowy zawodnik, który na, na czole nie jest. He, który ma coś z czołem, gdy nie umie gdy nie wyląduje. O, znowu mi się udało wybić. Co to się dzieje? Pięknie. Ciekawe, czy się zakwalifikuje do drugiej, do drugiego etapu. Nie. czterdziesty piąty. Auć, piętnaście miejsc. To idziemy teraz na szkolenie do Ruska. Motywacja w dół, ale waga też w dół. Będę lżejszy, będę bardziej latał. Będę fruwał. Dobra, lecimy. Edward Kowalski utrzymuje ten czterdziesty dziewiąty numerek, całe szczęście. Pięknie. <laughs> Znowu się nie udało. Auć. Auć, auć, auć. No to niedobrze wyszło. Nawet nie ma co patrzeć na tamtych. Bo szkoda czasu. Trzeba skakać i trenować. Już mamy piętnaście minut, więc to będzie prawdopodobnie ostatni skok. Znaczy dochodzi piętnaście minut. No tak dokładnie nie liczę. Ale w każdym razie jest lepiej niż w poprzednim odcinku i pokazałem coś nowego, więc no można powiedzieć, że jest progres. Jest postęp. Ja nie lubię tak wciskać słów angielskich, ale zdarza się. Okej, wylądowałem. Powinienem się zakwalifikować. Chyba. Proszę.
Nie. No nic, to jeszcze raz. Ja muszę jeszcze coś skoczyć. Na koniec. Gdzie teraz? Oslo, Norwegia. No to lecimy. No dlaczego to znowu nie chciało mi się wybić? Dobrze, wylądowałem. Obym się zakwalifikował, proszę, proszę, niech wszyscy poprawią swoje skoki. Je, zakwalifikowałem się. Który ja byłem? trzydziesty siódmy. No nieźle. Okej. Spamowanie klawiszami się przydało. Okej, przy lądowaniu już to nic nie dało, ale wylądowałem. Yy, sto punktów. Oni mają po... Yeah, osiemnaste miejsce! No nieźle. No to teraz muszę jeszcze skoczyć jeszcze lepiej. Okej. Znowu metoda nawalania w klawisze się, w guziki się przydała. Jeszcze telemark! Uhu. Osiemnastka! Na... Nie, dziewiętnastka. Nie, jest dziewiętnastka, ale ona nie będzie zaliczona. Nice. Ile ja dostałem za... Nie, sto dwa. Co? Półtora punkta więcej tylko? To ja chyba krócej skoczyłem. Krótszy, krótszy był ten skok. A ogólnie podskoczyłem raczej. Tak, na czterdzieste trzecie miejsce. Pięknie, pięknie, dwunasty byłem. Tak, to jest miejsce? Nie, to jest na dole miejsce. Dziewiętnasty. Co to było ostatnie? Nie, no muszę to zobaczyć. Tak, ostatnie. Wow. Ale fajnie, bo w tamtych skokach narciarskich, co poprzednio nagrywałem, to były po prostu jakieś palety położone. Jakieś skrzynki po jabłkach, a tutaj no widać są piękne podesty, o, przy jakieś tutaj z takim tym materiałem obłożone jakoś tak coś na wzór planteki. Chcesz rozpocząć nowy sezon? Tak. Yy, powrót. Załaduj. A co dam jak załaduj? Kariera. Załaduj. <laughs> Nie da się załadować, ale zrobiłem. No nic. No to by było na tyle w tym odcinku, także komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i do usłyszenia w kolejnym odcinku, kiedy to zaczniemy sobie nowy sezon. Miejmy nadzieję, że z nowymi yy, zwycięstwami. Z pierwszymi <laughs> zwycięstwami. Yy, no i to by było na tyle.